Moment, moment widzowie, mam dla was jeszcze bardzo ważne ogłoszenie. Nawiązałem współpracę z mega dobrym brandem, jakim jest Wage. Chłopaki robią naprawdę kozackie ciuchy, a te nie dość, że wyglądają przepotężnie, to jeszcze jakościowo wypadają topowo. Ostatnio wypuścili nowe, kozackie dresowe sety, dostępne w trzech wariantach kolorystycznych. Ale to nie koniec. Od soboty dwudziestego pierwszego rusza restock ich największych bestsellerów. Wrócą między innymi takie hity, jak ta zajebista hoodie z gnatem, czy masa świetnych podkoszulków, które naprawdę robią robotę. A teraz najlepsze. Dla wszystkich moich widzów ekipa z Wage przygotowała specjalny kod rabatowy, czyli dziesięć RAPTALK. Dzięki niemu dostaniecie dziesięć procent zniżki na cały koszyk. Gorąco polecam, sam śmigam w ich ciuchach i serii oprócz tego, że wyglądają przekozacko, to są świetnie skrojone i jakościowo top of the top. Wbijajcie i korzystajcie póki dostępne. Link do strony oraz kodzik zamieszczam w opisie i przypiętym komentarzu. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Diddy z kolejną falą oskarżeń, fifty Cent podsyca plotki, Małolat K dwa odpowiada na hejt, Malik podtrzymał świąteczną tradycję, Jan Szpakowanie ukaże się w innej formie, Beef Olejnika i Tede wszedł na wyższy poziom, Grande Connection skomentował wyjście Buddy za kaucją. Sean Diddy Combs ponownie znalazł się w centrum medialnego zamieszania. Tym razem na jaw wypłynęły zarzuty jego byłego asystenta, Philipa Pinesa, który oskarża rapera o przymuszenie do organizacji i sprzątania po ekscesywnych imprezach oraz o inne niepokojące działania. Nowy pozew złożony dwudziestego trzeciego grudnia rzuca nowe światło na życie jednego z najbardziej wpływowych artystów w całej branży muzycznej, który zdaje się być naznaczony skandalami. Philip Pines, który pracował dla Diddy'ego między dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, twierdzi, że był zmuszany do organizacji i sprzątania po imprezach znanych jako Wild King Nights. Te wydarzenia miały obejmować użycie alkoholu, narkotyków, zabawek erotycznych oraz innych kontrowersyjnych elementów. Do jego obowiązków należało przygotowywanie pokoi hotelowych, dostarczanie takich przedmiotów jak baby oil, lubrykanty, maszyny do seksu czy nielegalne substancje, a także sprzątanie po zakończeniu imprez, w tym usuwanie śladów D N A, narkotyków i innych dowodów. Asystent zarzuca również Diddy'emu zmuszanie go do intymnych aktów z jedną z uczestniczek imprezy, podczas gdy raper miał być świadkiem tego wydarzenia. Ponadto były asystent twierdzi, że widział Diddy'ego brutalnie atakującego jednego z gości w Miami i że jego przełożeni grozili mu, by o tym nie wspominał. Według złożonego pozwu Pines musiał nie tylko sprzątać po wydarzeniach, ale także dbać o to, by żadne informacje na temat imprez nie wyciekły do mediów. Zatrudniony personel hotelowy był ponoć hojnie opłacany, aby milczał na temat tego, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Pines oskarża również Diddy'ego o świadome narażenie gości na ryzyko zakażenia C O V I D-em, podczas gdy jego pięćdziesiąte pierwsze urodziny miały odbywać się w trakcie pandemii. Nowy pozew to zaledwie jedna z wielu spraw, które w ostatnich latach trafiły do sądu przeciwko Diddy'emu. Wcześniej został oskarżony przez swoją byłą partnerkę Casey o napaść seksualną i handel ludźmi w celach seksualnych. Ponadto w ubiegłym roku raper został aresztowany pod zarzutami związanymi z handlem ludźmi oraz udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej. Prawnicy Diddy'ego oczywiście kategorycznie zaprzeczają wszelkim zarzutom, twierdząc, że są one bezpodstawne i że ich klient jest pewien, iż ostatecznie prawda wyjdzie w końcu na jaw. W oficjalnym oświadczeniu podkreślają, że Diddy nigdy nie dopuścił się działań, o które jest cały czas oskarżany. A co dalej? Sean Diddy Combs od lat budzi skrajne emocje, zarówno jako muzyk, jak i postać medialna. Jego życie prywatne i zawodowe regularnie pojawia się na pierwszych stronach gazet, a kolejne skandale tylko zwiększają zainteresowanie jego osobą. Czy nowe oskarżenia wpłyną na jego karierę i wizerunek? Jedno jest pewne. Nadchodzące miesiące będą dla niego niezwykle trudne, zarówno w sądach, jak i w oczach opinii publicznej. fifty Cent znowu znalazł się na ustach fanów po tym, jak zasugerował powrót do studia, aby stworzyć wspólny album z Eminemem. To, co przez lata wydawało się tylko marzeniem fanów, zaczyna nabierać realnych kształtów po serii wypowiedzi obu artystów, które wywołały niemałe poruszenie w środowisku muzycznym. Plotki o potencjalnym albumie zaczęły się pojawiać na początku tego roku, kiedy Eminem wspomniał o tym pomyśle podczas wywiadu. Choć początkowo podchodził do tematu z rezerwą, zaznaczając, że nie wie, skąd wzięły się te spekulacje, szybko przyznał, że projekt byłby bardzo ekscytujący. Co więcej, M wyraził silne wsparcie dla swojego przyjaciela i wieloletniego współpracownika, mówiąc, że zrobi wszystko, by pomóc fifty Centowi w powrocie na muzyczną scenę. fifty, który od lat skupia się głównie na karierze producenckiej i biznesowej, zareagował na te słowa w swoim stylu. W swoich profilach na social mediach napisał, że powrót do studia jest możliwy, ale najpierw musi zakończyć swoje zobowiązania związane z rezydenturą w Las Vegas, które odbędzie się w dniach od dwudziestego siódmego grudnia do czwartego stycznia. Duet Ema i fifty Centa od dawna uchodził za jedno z najważniejszych w historii całego hip-hopu. Ich wspólna twórczość przez lata definiowała brzmienie mainstreamowego rapu. Niedawno ponownie połączyli siły w utworze Guns and Smoke z najnowszego albumu Snoopa i doktora Dre, zatytułowanego Missionary. Numer będący swoistym hołdem dla Notoriousa B I G przypomniał fanom o chemii, która zawsze istniała między tymi dwoma gigantami. Wieści o możliwym wspólnym albumie szybko rozgrzały media społecznościowe. Fani z całego świata zaczęli spekulować na temat tego, jakie brzmienie mogłoby mieć takie wydawnictwo i czy mogłoby one dorównywać legendarnym produkcjom z czasów ich świetności. Wielu uważa, że projekt byłby jednym z najważniejszych wydarzeń w historii całego rapu i to nie tylko ze względu na ich status w branży, ale także na ich wpływy na całe pokolenie słuchaczy. Póki co obaj raperzy skupiają się na swoich bieżących projektach. fifty kończy przygotowania do swojego występu w Las Vegas, a M pracuje nad kolejnymi muzycznymi przedsięwzięciami. Czy wspólny album stanie się rzeczywistością, czy pozostanie jedynie obiektem spekulacji, czas pokaże, ale jedno jest pewne. Jeśli duet zdecyduje się na współpracę, hip-hopowy świat wstrzyma oddech w oczekiwaniu na efekty. Małolat K dwa, znany z burzliwych wydarzeń w swojej karierze i życiu osobistym, ponownie znalazł się w centrum zainteresowania fanów. Tym razem raper po półrocznej przerwie od mediów społecznościowych powrócił z nową energią i nową partnerką, którą zaprezentował na swoich kanałach. Wygląda na to, że egzotyczna miłość nie wszystkim przypada do gustu, co wywołało falę komentarzy w sieci. Po przeprowadzce do Tajlandii małolat zdaje się cieszyć życiem i nowym otoczeniem. Zdjęcia, na których pozuje z nową partnerką, wywołały spore zainteresowanie, ale także kontrowersje. Część obserwatorów zaczęła kwestionować płeć jego wybranki, co sprowokowało falę hejterskich komentarzy. Nie zabrakło drwin i aluzji, które sugerowały, że partnerka rapera jest tak zwanym ladyboyem. K dwa zamiast ignorować zaczepki, postanowił odpowiedzieć swoim hejterom. W social mediach jasno dał do zrozumienia, że nie ma zamiaru tolerować złośliwości. W swoim wpisie podkreślił, że takie komentarze mówią więcej o ich autorach niż o jego życiu. Jednocześnie życzył wszystkim więcej miłości i mniej jadu w nadchodzącym roku, podkreślając, że pozytywne nastawienie może przynieść wiele dobrego. Małolat nie pierwszy raz znajduje się w ogniu krytyki. Wcześniej jego życie uczuciowe było źródłem licznych skandali, w tym głośnego rozstania z jego byłą partnerką, które zakończyło się interwencją prawną. Tym razem wydaje się, że raper chce unikać takich dramatów, co może tłumaczyć jego wybór nowej miłości w tak odległym zakątku świata. Podczas wymiany komentarzy z fanami na temat swojej przyszłości, raper zdradził, że obecnie skupia się na odpoczynku, a po nowym roku planuje powrócić do muzyki. Jak sam przyznał, kolejne kroki zależą od tego, co przyniesie mu czas, ale nie wyklucza również nowych wyzwań. Malik Montana po raz kolejny zagościł w świątecznej atmosferze polskiego rapu, podtrzymując tradycję publikacji zdjęcia z bigosem. Ta nietypowa inicjatywa, która rozpoczęła się przypadkiem kilka lat temu, stała się nieodłącznym elementem Bożego Narodzenia dla jego fanów. W tym roku raper nie zawiódł, a jego post na Instagramie ponownie przyciągnął ogromne zainteresowanie. Historia tej tradycji sięga dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy Montana spontanicznie opublikował zdjęcie przy stole wigilijnym, mieszając bigos. Towarzyszył temu sweterek w świątecznym klimacie, a całość miała być tylko żartobliwym akcentem. Jednak reakcja jego fanów przerosła oczekiwania rapera. Od tamtej pory bigos stał się swoistym symbolem jego świątecznego wizerunku. Malik przyznaje, że obecnie jego media społecznościowe są zalewane pytaniami o tegoroczne zdjęcie już na kilka tygodni przed świętami. Choć tradycja rozpoczęła się jako zabawa, z biegiem czasu stała się dla Malika poważnym wyzwaniem. Raper otwarcie mówi o tym, że odczuwa coraz większą presję, by sprostać oczekiwaniom swoich fanów. Każde kolejne zdjęcie musi być równie dobre, jeśli nie nawet lepsze niż poprzednie, a liczba polubień na Instagramie staje się nieformalnym wskaźnikiem sukcesu tej inicjatywy. W tym roku Malik postawił sobie bardzo ambitny cel, czyli zdobycie miliona lajków pod świątecznym postem. Choć do tej pory zdjęcie zgromadziło już ponad sześćset tysięcy polubień, raper nie kryje swojej nadziei, że uda mu się osiągnąć założony wynik. Zdjęcia z bigosem to tylko jedna z wielu świątecznych tradycji w polskim hip-hopie. Obok niej znajdują się między innymi oczekiwania na kolejne odsłony projektu Jan Szpakowanie, czy zdjęcia Awiego w świątecznych sweterkach. Malik jednak wyróżnia się swoją konsekwencją. Od sześciu lat co roku dostarcza fanom kolejną porcję świątecznego humoru i nawiązuje do polskiej tradycji kulinarnej. Chociaż nie wiem jak u was, ale u mnie bigosu się nie je. Na ten moment zdjęcie z bigosem zbliża się do rekordu, ale czy uda mu się przekroczyć magiczną granicę miliona lajków, to pozostaje wciąż kwestią czasu. Jakby nie patrzeć, Malik nie tylko podtrzymał swoją nietypową tradycję, ale także pokazał, że nawet drobne gesty mogą stać się ważnym elementem świątecznej atmosfery w polskim rapie.
Fani duetu Jan Szpakowanie, który przez lata był jednym z najbardziej wyczekiwanych projektów w całym polskim rapie, muszą pogodzić się z faktem, że tradycyjne wydanie projektu w Wigilię nie powróci w najbliższym czasie. Po trzech latach przerwy od tego cyklu artyści postanowili skupić się na innych formach współpracy, ale broń Boże nie oznacza to, że całkowicie zrezygnowali z tworzenia razem. Wręcz przeciwnie, szykują coś, co z pewnością ucieszy wszystkich ich fanów. Jan Rapowanie ogłosił swoje plany na nadchodzące miesiące, które zapowiadają się bardzo intensywnie. Raper wiosną wyruszy w trasę koncertową pod nazwą Groteska Tour, obejmującą czternaście występów w czterech miastach. Wcześniej jednak planuje wydać nowy album, który jest już w bardzo zaawansowanym etapie produkcji. Artysta pracuje obecnie nad kompletowaniem gościnnych zwrotek, a wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć Matiego z Moronga. Jak ujawnił Janek, Szpaku pojawi się na jego nadchodzącej płycie, co wywołało spore poruszenie wśród fanów. Janek podzielił się tą informacją, podkreślając, że gościnna zwrotka jest już gotowa, a ich współpraca będzie jedną z atrakcji nowego krążka. Choć szczegóły dotyczące utworu nie zostały jeszcze ujawnione, to fani duetu mogą spodziewać się dawki charakterystycznej energii, która zawsze była znakiem rozpoznawczym ich wspólnych projektów. Niejasne pozostają jednak plany związane z wydaniem albumu. Janek nie zdradził jeszcze, czy projekt ukaże się w ramach którejś z dużych wytwórni, czy może postawi na samodzielne wydanie. To otwiera przestrzeń do spekulacji, zwłaszcza że wielu artystów w ostatnich latach wybiera niezależne ścieżki, by mieć pełną kontrolę nad swoją twórczością. Choć Jan Szpakowanie w tradycyjnej formie świątecznej nie powróciło, obaj raperzy wyraźnie pokazują, że ich współpraca ma się bardzo dobrze i może przybrać nowe, równie ekscytujące kształty. Nadchodzące miesiące zapowiadają się jako czas intensywnej pracy i nowych muzycznych doznań, które z pewnością zadowolą fanów zarówno Janka, jak i Szpaka. Czy nowa płyta i gościnny udział Szpaka będą początkiem większego projektu, czy tylko jednorazowym akcentem? Na odpowiedź przyjdzie nam jeszcze poczekać, ale jedno jest pewne, duet nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Świąteczna atmosfera w polskim rapie nabrała zaskakującego zwrotu, kiedy Tede zdecydował się odpowiedzieć na zaczepki Kaczora B R S, Tomka Olejnika i Sui. Diss Trzy Kondony, wydany w Wigilię, wywołał prawdziwą burzę w środowisku, a reakcje jego przeciwników tylko podsyciły emocje wokół konfliktu. W odpowiedzi na zapowiadane ataki ze strony Kaczora B R S i Olejnika, Tede postanowił ubiec swoich rywali, publikując ośmiominutowy numer zatytułowany Trzy Kondomy. Diss skierowany w dwójkę raperów i jednego freaka nie tylko wbił szpilę każdemu z nich, ale również pokazał, że T D F potrafi nadal zaskakiwać swoją kreatywnością i precyzyjnie celowanymi punchline'ami. W numerze nie oszczędził nikogo, odwołując się zarówno do flow przeciwników, jak i ich wcześniejszych działań. Dodatkowo Jacek wypuścił limitowaną epkę na różowym winylu, którą można było zamawiać tylko przez siedemdziesiąt dwie godziny. To kolejne potwierdzenie, że Tede jest nie tylko mistrzem beefu, ale również i marketingu. Na diss Jacy momentalnie zareagował Tomek Olejnik, który od dawna zaczepiał rapera w mediach społecznościowych. Influencer znany przede wszystkim z udziału we freak fightach nie Zaskoczenia prezentem od Tedego, ale jednocześnie zapowiedział, że jego odpowiedź będzie równie mocna. Olejnik zdradził, że do disu na T D F-a może dołączyć niespodziewany gość, co jeszcze bardziej podsyciło ciekawość fanów. Chociaż Olejnik nie podał dokładnej daty premiery swojego numeru, zasugerował, że możemy spodziewać się go w najbliższych dniach. Czy faktycznie jego odpowiedź okaże się tak zaskakująca, jak zapowiada? Najpewniej czas pokaże i zweryfikuje. Natomiast kolejnym, który postanowił odpowiedzieć na zaczepki Tedego, jest Suja. Weteran znany z regularnych prowokacji wobec T D F-a na Instagramie, początkowo twierdził, że nie podejmie rękawicy. Jednak w świątecznej atmosferze zmienił swoje zdanie i zapowiedział, że jego diss ukaże się jeszcze przed końcem tego roku. Już teraz Suja udostępnił fragment swojego kawałka, w którym uderza w Tedego, nawiązując do jego przeszłości oraz projektów. Co ciekawe, raper aktywnie szuka producentów do stworzenia idealnego bitu, a cały numer ma zostać opublikowany w Sylwestra. Reakcja Tedego na ten ruch była dość jednoznaczna, czyli dwie emotki wyrażające śmiech i zażenowanie. Czy odpowiedź Kaczora, Olejnika i Sui zdołają dorównać poziomowi trzech kondomów? Czy Sylwester okaże się finałem tego konfliktu, czy może tylko początkiem kolejnego rozdziału? Tego nie wiemy, ale to starcie na bank zostanie długo w pamięci fanów. Dwa tygodnie temu Grande Connection opublikował film zatytułowany Najbardziej zakłamany milioner na polskim YouTubie, w którym głównym antybohaterem został oczywiście Budda. Produkcja odbiła się bardzo szerokim echem w sieci, zdobywając do tej pory ponad półtorej miliona wyświetleń. Film spotkał się z mega pozytywnym odbiorem widzów, którzy docenili zarówno szczegółowość przedstawionych zarzutów, jak i fajny, ironiczny styl. Kiedy Grande publikował swój materiał, prawdopodobnie nie spodziewał się, że zaledwie dwa tygodnie później Budda i jego partnerka Grażynka opuszczą areszt. A wszystko to po wpłaceniu kaucji w wysokości dwóch milionów złotych za youtubera i miliona za jego partnerkę. Decyzja o uchyleniu aresztu wywołała prawdziwą burzę w internecie. Komentujący podzielili się na dwie grupy. Najwierniejsi fani Kamila twierdzili, że prokuratura nie była w stanie zebrać wystarczających dowodów, by utrzymać go za kratkami. Z kolei inni sugerowali, że youtuber mógł zawrzeć układ z prokuratorem. Argumentem wspierającym tą drugą teorię była data. Budda i jego partnerka Grażynka wyszli na wolność dzień przed Wigilią, co zdaniem części komentujących mogło być efektem współpracy, która pozwoliła im spędzić święta z rodziną. Co ciekawe, do sprawy odniósł się również były policjant i youtuber, czyli sierżant Bagieta, który zasugerował, że możliwość współpracy Kamila z prokuratorem nie jest wcale wykluczona, zwłaszcza biorąc pod uwagę poważne zarzuty ciążące na Buddzie, takie jak udział i prowadzenie zorganizowanej grupy przestępczej.
Budda i Grażynka na wolności. No tylko że dlaczego oni wyszli na wolność? Może was uświadomię, jak to działa. Ja nigdy przy grupach przestępczych wprawdzie nie robiłem, natomiast z mojego doświadczenia pracy w Wydziale Kryminalnym opowiem wam, jak to się robiło na przykładzie osób zatrzymanych na przykład za środki. No to dogadywało się tak z prokuratorem, że jeżeli taka osoba była zatrzymana na przykład w okresie świątecznym, no to takiej osobie składało się propozycję taką trochę nie do odrzucenia na zasadzie: słuchaj, wyjdziesz spędzić sobie święta z rodziną, zamienimy ci areszt na przykład na poręczenie majątkowe, jak tam dasz nam jakąś informację. Ja nie mówię, że tak było w przypadku Buddy, natomiast nikt nie wychodzi sobie od tak z aresztu, jak jest zatrzymany za grupę przestępczą, bo przypominam, że Budda był tymczasowo aresztowany razem z Grażynką. Budda wyszedł za poręczenie majątkowe dwóch milionów złotych, a Grażynka miliona złotych.
Więc nie wiem, czy tak było, do Buddzie życzę wesołych świąt, natomiast absolutnie do przemyślenia. Bądźcie bezpieczni, wbijajcie na Sierżanta Bagiety na YouTube. Elo.
Po wyjściu Buddy film Grande zyskał w pewnym sensie drugie życie, wywołując falę komentarzy. Część widzów zaczęła zarzucać twórcy nierzetelność, argumentując, że uchylenie aresztu świadczy o niewinności Buddy. Pomijając już fakt, że zmiana środka zapobiegawczego w żaden sposób nikogo nie uniewinnia, bo wyrok w tej sprawie przecież jeszcze nawet nie zapadł, to Grande zdecydował się skonfrontować z tymi komentarzami w następujący sposób, dając w pewnym sensie mini oświadczenie do tej sytuacji. Co tam, jak twój zakłamany milioner? Czekamy na odpowiedź. Ale jaką odpowiedź? Uchylenie aresztu i układ z prokuratorem niczego nie zmienia w kwestii okłamywania przez niego widowni. Kukiełka też odpowiadał z wolnej stopy, będzie druga część. Ponoć wychodzi za kaucją, ładnie musiał się tam pucować co i jak. Skoro wyszedł na święta z milionową kaucją, to oznacza układ z prokuraturą. A co dalej? Sytuacja wokół Buddy jest bardzo dynamiczna, a kontrowersje wokół jego wyjścia z aresztu budzą coraz więcej pytań. Czy teoria o współpracy z prokuratorem okaże się rzeczywiście prawdziwa? Czy może prokurator rzeczywiście nie miał wystarczających dowodów na podtrzymanie aresztu? Na ten moment jedyną pewnością jest brak wyroku w sprawie. Wszystkie opinie, spekulacje i domysły należy traktować z odpowiednim dystansem, pamiętając, że w świetle prawa Budda i jego partnerka są niewinni, dopóki nie zostanie im udowodniona wina w sądzie. A co wy sądzicie o tej sytuacji? Czy podzielacie zdanie między innymi Grande, jakoby to Budda miał wyjść dzień przed Wigilią, ponieważ poszedł na układ z prokuratorem? Czy może jednak odrzucacie tą tezę i twierdzicie, że ci zostali zwolnieni, bo nie było na nich wystarczających dowodów? Jestem naprawdę mega ciekawy, jakie wy macie do tego podejście i bardzo chętnie poczytam komentarze. Myślę, że może wyjść z tego mega fajna dyskusja. Dobra, tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.